Hej, misie pysie, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek, odcinek z Alicji Online. Dawno nie było odcineczków i tak generalnie trochę stęskniłam się za ich nagrywaniem. Dawno też nie było Alicji um, i troszeczkę mnie ominęło, aczkolwiek nie, nie jestem pewna, czy aż tak bardzo, bardzo dużo. Wiem, że na pewno jutro, czyli prawdopodobnie wtedy, kiedy wy to oglądacie we wtorek, zostanie dodana nowa grzywa już w obiegu tutaj, żeby można było, żeby ona się po prostu nam wylosowała w momencie, kiedy breedujemy sobie konie i będzie dziedziczenie zwiększone koloru grzywy, więc bardzo się cieszę, bo ja wiecie, zawsze myślałam, że to faktycznie te grzywy się dziedziczą, a ich kolor był zazwyczaj bardziej losowy, więc bardzo się cieszę, że razem z tą grzywą będzie jakby zostanie wniesione coś fajniejszego z tym dziedziczeniem. To się bardzo cieszę. Oczywiście jeszcze chciałabym podziękować Kirze za to, że opiekuje się cały czas tym kontem, no bo widzę po stanie konta. <laughs> Niestety, że ona tutaj cały czas robi, także Kira, wielkie serducho leci dla Ciebie i naprawdę, naprawdę dziękuję za to, że to konto ogarniasz. Co chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że został dodany nowy slot, dzięki czemu możemy jeszcze więcej koni mieć na ranczu. To też jest bardzo fajne. Ciekawe, czy ja pamiętam, jak to się kupuje. A, czy ja go mam, czy go nie mam? Jak to? Co? Posiadane. Posiadane, posiadane, posiadane. Czyli ja mam wszystkie posiadane, czyli chyba Kira już tutaj coś zrobiła, już wykupiła ten slot, czy nie? Ja już teraz nie wiem. Tyle było? Ja już nie, nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam. Tu mamy konia sklasapować i wiecie co, ja chyba go wystawię, bo widzę, że Kira tego nie zrobiła, także podobijam mu punktów i zaraz go wystawimy. Dobra, mamy poziom ósmy i zrobimy do sto siedemdziesiąt dziewięć, wtedy najfajniej komuś może się zbridować właśnie z fajnymi punktami konik. siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, zmieniaj się, siedemdziesiąt siedem, osiem, dawaj, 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 zmieniaj się. osiem i dziewięć. I teraz możemy go wystawić. Ale tylko musimy zmienić na jakiegoś innego. Weźmy sobie tego na przykład. Ten ma dwieście pięć. Boże, a czemu <clears throat> Sabator? Aha, o, ja mam takiego konia? Nawet nie pamiętam. <laughs> Nawet nie pamiętałam. Boże, jak ja dawno w to nie grałam. A wy pewnie i tak czekacie w większości na breedowanie, ale breedowanie zrobimy dopiero jak będzie ta nowa grzywa, bo chciałabym właśnie... Czekajcie, za... nie no, wystawimy go za więcej. Słuchajcie, on ma maks punktów. Kurczę, ludzie. <laughs> No i ma full ten, full rodowód, także nie, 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 tego zostawiamy. A czy ciebie by można było... Wiecie co? To teraz ja tak sobie posprawdzam to konto, bo ja dawno tutaj nie byłam. I to nie ja tu urzęduję. Więc sobie zmienimy na Mirmira. Albo wiecie co, na kogoś, kto już ma full. I ja teraz sobie posprawdzam, jakiego konia mogę tutaj dodać, a jakiego nie. Darle na pewno nie. Czy Mirmir... Aha, dobra, bo ty jesteś... Aha, bo one wszystkie są... No, czyli tej nie można i tak. <laughs> No nie można, no. Kurczę, no szkoda. A ty jaki masz rodowód? Halo, internet. Nie wiadomo. G M, czyli to jest chyba bot, tak? Nie wiem, nie pamiętam. <clears throat> Dobra, zaznacz wszystko, usuwamy wszystkich faworytów. No i tak chyba na wstępie możemy sobie tutaj spróbować chociaż ze dwa konie zbreedować, co by to nie było. Może mm, Perseusza, bo Perseusz jest bardzo fajnej maści i mi się ta maść bardzo podoba. I one bardzo fajnie zarabiają, więc zrobimy sobie tak, tak i szukaj. Postaram się, Kira, nie wydać tego wszystkiego, co zdążyłaś zrobić. Um, także <laughs> trzymajcie kciuki, żeby mi to wyszło. Mm, basic White. Aha, czyli że... Uuu, piętnaście tysięcy, no to nie jest jeszcze tak źle. <clears throat> Wybaczcie. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. O, zadyszkę! Ale słabe statystyki to nie. Dalej. Tu już mamy szósty poziom. No nie, a ty masz jaki dziewiąty? Dobra, to raz spróbujemy. Raz, trzymajcie kciuki. Czy ja to kliknęłam, czy nie? Kliknęłam, dobra. Lecimy. Basic X White. No proszę. No proszę. No i tyle z tego było. było. Chociaż na karusach można fajnie zarobić, więc kurczę, teraz już nie wiem. Wiecie, jaki mi się marzy zawsze? Żeby się urodził siwek, ale z, właśnie z taką białą grzywą, taką totalnie białą, białą. Nie żeby był... No i w sumie tutaj nie miało znaczenia generalnie, jaką my wybieraliśmy sobie grzywę, bo tak czy siak rodziła się, rodził się koń z niewiadomą, czyli jeżeli braliśmy sobie siwego z czarną grzywą, to jakby czy ta prawdopodobność, że urodzi się z, karą, z czarną grzywą była większa? Nie wydaje mi się. I, I to będzie fajne, że właśnie coś się zmieni pod tym kątem, bo generalnie, czy jest tutaj z białą? Nie ma. Nie ma. Tutaj wszędzie z samą... O, właśnie, coś takiego. Coś takiego bym chciała. Jeszcze jakby się urodził z falowaną, to już w ogóle by było super. Bo niestety takiego nie mam. No ten ma słabe punkty. <clears throat> O Jezu, ten jest boski, boski. No, no, czterdzieści tysiaków to jest <laughs> bardzo dużo, tym bardziej biorąc pod uwagę, że, że one tego nie dziedziczą jeszcze. Wiecie, co tu jest za dwanaście, coś takiego i za dyszkę. Wiecie co, zrobimy tak i tak i spróbujemy z tymi. Za dwanaście i za dyszkę spróbujemy, bo tamten czterdzieści tysięcy to jest chyba jednak trochę za dużo na mój budżet. W razie jakbyście słyszeli cokolwiek tutaj innego, to mam herbatkę owocową, polecam bardzo na odcinek, zawsze super. Mm. I mamy... O, o! <laughs> No tak, grzywa jest piękna, tylko szkoda, że ziemniak. O, jeszcze masz poten... No pięknie! No pięknie. Dobra, pokaż się tak, bo zawsze lubię zerknąć sobie średnio. O, lojalność. Szkoda, że średnia. No i szkoda, że, że ziemnior. Jasnogniada. Dobra, dawaj, szybciej, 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 szybciej. Weźmy sobie z tym teraz. Za dwanaście tysięcy. Menti. Kenai i Menti.
Boże, jak ja bym się cieszyła, gdyby mi się urodził. Siwy z białą grzywą. I wiedziałam. <laughs> Nie mam szczęścia dziś. Dobra, spróbujemy jeszcze, jeszcze raz z tym, który ma potencjał, tym zadychę. Koń zadychę. Może coś fajnego nam wyjdzie. No, proszę cię, proszę cię. sto razy sto. No nie. No nie. No dawaj, dawaj. Widzicie? To jest internet właśnie. To jest internet. Masakra. Ile tam było? sto dwadzieścia. No nie. Bo tutaj chyba już nie mam żadnego takiego fajnego. Kenoi nie jest taki. Właśnie Kenoi, no właśnie, bym chciała tego. A to mi się nie urodził, a ja myślałam, że... A to ja mam takiego konia z białą grzywą. Ale białą falowaną, właśnie. To jest to, do czego ja dążyłam. Dlatego o tym mówię. A właśnie. <laughs> Bo z taką siwą, w sensie białą, o Jezu, ale się zaplątałam. Wiecie, o co chodzi? A ta długo nie nagrywałaś odcinków. To, o! Biała, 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 proszę, tak, to jest biały, biały kolor, biały, biały koń, biały kolor, biała grzywa. Nie za dużo punktów, ale to się da wyrobić. Błyskawiczne dorastanie, proszę pana. Lotar. Lotar może być. Proszę, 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 mi długo, mi długo, mi. O. Czasami myślę o mojej mamie. No. <laughs> No nie, czemu ty nie masz długiej? A tego nie chcę. Tego już mogę wypuścić. <clears throat> Nie wiem, po co go trzymałam, tak by the way. No ale czemu ten nie dorósł jeszcze? Internet. Internet. O, proszę bardzo. No, nie jest taki najgorszy, ale też nie najlepszy. W sumie można by było spróbować jeszcze raz. Jeszcze raz, ostatni. Obiecuję, ostatni. Ale widzicie, to jest właśnie to. O, oba te koniki mają siwą grzywę, a tamten urodził się z czysto białą. Więc mała zależność. Cześć, szampaniku. I będziesz miał słabe punkty, prawda? No pewnie, że tak. Timidra. Timidra będzie miała długą grzywę. Tak, tak podejrzewam. <laughs> Nie, średnią. Stawiam przed sobą wyzwania trzy razy w tygodniu. O, to spoko. Zobaczymy jeszcze, czy nas, na nasz karus, karusek coś zarobił. Wyrejestruj. O, dwa razy ktoś go sobie wziął, więc fajnie. Dobra, na razie zostawimy. Hmm, czy ten siwek tam... Wiecie co, moglibyśmy w sumie na tym siwku pojeździć, żeby go troszeczkę z tymi punktami i go wystawię. Może nie za jakąś wielką kasę, ale, ale, ale. Jesteś głodny. No tak domyślam się, że jesteś głodny, bo dopiero się urodziłeś. <laughs> Nie jest najgorsze, ale w ogóle zbroi nie mam żadnej. Halo, trzeba pójść do sklepu. Przedmioty, konie, siodła. Zaraz mu ta, tutaj coś wybierzemy. Tu mamy tą moją ulubioną.
Mm, mm, mm. To taka zwykła, zwyczajna. O, i ta jest też jeszcze super. Właśnie, weźmy, weźmy tą. Nie będę chyba brać e, <clears throat> wszystkiego do kompletu, po prostu zostawię mu tą zbrojkę i tyle. Jakby ja wiem, że tam to wszystko dodaje więcej punktów i tak dalej, ale jakoś, jakoś nie lubię, jak tutaj mi coś dynda, czy tutaj ten napierśnik tak jakoś e, e, e. <laughs> Wolę, jak to jest tak o, zwyczajnie. No to co? No to co? Zróbmy sobie wyścig. Ja jeszcze w międzyczasie, jak będzie się tutaj, tutaj ładowało, e, zobaczę, czy coś w aktualizacji się nie pojawiło. E, I jeżeli się pojawiło, to zaraz na wyścigu Wam wszystko dopowiem, bo powiem Wam szczerze, że sama jestem bardzo, bardzo w tyle, jeśli chodzi o Alicję. Także widzimy się za chwileczkę. Okej, i jesteśmy już na wyścigu. E, mamy nawet karnawał, co jest bardzo fajne. E, I generalnie co chcę dopowiedzieć, że znalazłam tutaj jeszcze na stronie Alicji, oczywiście link do strony macie w opisie, jest to strona na Facebooku, e, także tam zapraszam, tam są wszystkie informacje na bieżąco, tak samo właśnie o tej grzywie, e, że zostanie ona do, dodana dziś, czyli dla Was jakby wczoraj, tak? Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam na początku, że się nie pomyliłam. I co jeszcze? Zostały dodane trzy nowe kolorki zwierzaczków. Jest to kura, żuczek i ta kobra. Kobra to jest kobra? Chyba tak. Ten, ten wąż, wiecie, o co chodzi. No więc ten wąż. Ym, i bardzo dużo graczy ostatnio podobno oszukiwało. Oj ty! <laughs> Oszukiwało. I twórcy znaleźli lukę w grze, którą naprawili. I co jest bardzo fajne, bo mm, właśnie nieraz się spotkałam na wyścigu z, z taką osobą, która gdzieś tam po mapie po prostu frunęła i, i nic ją nie dotykało. Yy, I, I to było naprawdę denerwujące znaleźć się z takim graczem w rumie, ponieważ no niestety nie, nie było możliwości wtedy w ogóle jakkolwiek go dogonić, bo jeżeli ona przekraczała metę, to jakby, wiecie, my już nie mieliśmy szansy tam zwyczajnie dojechać i kończył się czas. No i wtedy cały czas był stracony, bo my ani nie wygraliśmy, ani nie dostaliśmy, wiecie, nawet za drugie czy trzecie miejsce czegokolwiek, czy nawet za ostatnie, bo po prostu nie dojechaliśmy. No, więc to, to w ogóle zastanawiam się, dlaczego, po co ci ludzie tak cheatują, przecież wtedy cała zabawa jakby traci sens. No bo kurczę, gramy po to, żeby być coraz lepszym, gramy dla przyjemności i żeby się z kimś tam zmierzyć, a fajnie jest, kiedy wygrywamy i wiemy, że to nasza zasługa, że, że to my potrafimy tak fajnie grać, że ojejku, nie. <laughs> Ha, ho, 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 ho. Udało się. <laughs> Udało się fajnie to rozegrać. <clears throat> Więc e, wydaje mi się, że wtedy jest fajnie, kiedy to my z własnych, umie- z własnych umiejętności możemy się cieszyć. A jeżeli ktoś oszukuje, no to kurczę. No to już jest taki, wiecie, o low. <laughs> No nie wiem, ja nigdy w grach nie oszukiwałam i wydaje mi się, że nie czuję potrzeby, żeby tak robić. Dlatego nie rozumiem ludzi, którzy po prostu to robią. Oszukują siebie i innych. I to jest nie w porządku bardzo. No, także się nagadałam, jeśli chodzi o Alicję. W ogóle miałam wam powiedzieć, dlaczego przez dłuższy czas mnie nie było na YouTubie. A to bardzo prosta sprawa. E, o Jezus. <laughs> Zwyczajnie, kiedy była kwarantanna, przesiadywałam całe dnie w stajni i też e, dużo, dużo pracowałam mm, i, i nie było zwyczajnie kiedy. Bo jak wiecie, poza YouTube'em też są inne zajęcia, <laughs> którymi trzeba się zająć niestety. I w sumie cała filozofia, tylko też nie chciałam rozmawiać o tym na live'ach gdzieś tam, no jakoś tak nie wiem, nie lubię. O, i która będę... O Jezus, ale się zmuliło. Ciekawe, czy to się nagrało dobrze. Mam nadzieję. Okej, jestem szósta. No spoko, może być. Good game. Niestety nie udało nam się nic wygrać na karnawale. Upsi. Możemy pojechać... O! Agresor. Czyli jakby... Ale jak? To my byliśmy w teamowych? Nie. Jezu, ja już zapomniałam, jak działa Alicja. Matko Bosko. Czekajcie, zobaczymy, czy tam więcej nasz Karus zarobił. Wyrejestruj. Nie, tylko te dwa razy. Mm, mm. Możemy w sumie jeden raz pojechać sobie na tych wyścigach tych, tych, bo dużo ludzi pisało, że te magiczne są czasami już nudne, a ja nie umiem grać w ogóle na tych, więc... Mhm. <laughs> Zobaczymy, jak mi pójdzie. Aha, tu też trzeba poczekać. No dobra, to może poszukamy jakiegoś innego roomu, co by nas szybciej przyjęli. E, czy tu co? O, mamy, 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 mamy! Leć, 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 leć! Proszę, proszę. Jest, dobrze. I teraz niech... O, jest ktoś z Polski nawet, proszę bardzo. I go, i go, i go. Tylko niech mnie nikt nie wyrzuca, proszę. Jedźmy, jedźmy. O nie, wychodzą! Wchodzić tu! No please, nie lubię czekać. <laughs> Nie lubię czekać na tych wyścigach. Halo! Mm. No dobra, nie będę was tym zanudzać. Wrócę, jak już zaczniemy jechać.
I zaczął się wyścig, więc jedziemy.
O, jakie śliczne! W ogóle, wiecie co? Zauważcie, że ta postać jest dużo bardziej szczegółowa niż koń. No nie? Tak, hmm, szkoda. Hejka! <laughs> Good luck! O kurczę, nie tak chciałam napisać. O, dobra, bo nic nie widzę.
W ogóle ten narw, ten koń, na którym teraz y, jesteśmy, to on jest bardzo, bardzo wysoki. Tak! Nukoshi. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Jak zwykle zresztą. Ready. Steady. Go. Pięknie. O! Alex. No tak, no, no pewnie. <laughs> Na pewno uda mi się tu przejechać, chociażby na ostatniej pozycji. Nie ma szans w ogóle, na to nie liczę. Okej. Ta osoba jest dobra w tym, co robi. <laughs> No niestety. Mm. Chociaż nie jest aż tak źle. W ogóle ostatnio ktoś mi napisał, że ja bardzo chaotycznie jeżdżę tutaj w Alicji. Tak, to prawda. To prawda, ja sama to wiem i, i nie lubię tego. Ale tak, taki jakiś głupi nawyk, że wiecie, próbuję daszować i, i skakać, i, bo gdzieś to przyuważyłam i jakby stosuję to, nie wiem czemu, naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego. Dobra, mamy tutaj podkówki, bardzo proszę, przyspieszenie, jedziemy, jedziemy. <laughs> Jedziemy, jedziemy. Ojejku, ktoś mnie zatrzymał. O nie! Gdzie jest ta osoba, co jechała pierwsza? O, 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 już piórka są. O nie, no to teraz trzeba już skakać. Teraz trzeba pojechać właśnie chaotycznie. I dash. Kurczę, no. Nie jest źle. Oj. Oj. Chyba za wcześnie pochwaliłam. D- dobra. Aha, bo tam był skrót. Jeny, ja tych skrótów nie kojarzę w ogóle. Czekajcie. O, dobra, mam przeszkodę. O nie, nie wyprzedzaj. <laughs> No jeżeli ja tu będę gdzieś z przodu, to po prostu to będzie trzeba to zapisać w kalendarzu. Ej, nie zatrzymuj mnie. O, i oni sobie pojadą skrótem. Tak jest. Ja tym skrótem bym się zgubiła. Na bank. Tu mogę sobie przyspieszyć. Okej. I tu wyjedziemy sobie, pojedziemy. Wiecie co? Czy ja wiem, czy ja chcę tamtędy jechać? Chyba nie. <laughs> Przeskoczę sobie przez... O, dobra, mamy. I piórko! I tutaj na skrót oczywiście. No nie, no przecież jak ja... Leć, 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 leć! Matko Boska walczy o pierwsze miejsce. Nie, no dobra, o trzecie. <laughs> Tak jest. Ej, nie jest źle. Było lepiej niż na magii. O, good game oczywiście. Nice. Nie jest mi wstyd w końcu. Jej! Brawo! Brawata. Prawie dobrze ci poszło.
I nie ma niestety... Jestem tam! <laughs> Nie ma niestety karnawału, tak? Karnawału? Boże, mam nadzieję, że dobrze to mówię. Ja naprawdę pozapominałam w ogóle, o... wiecie, naprawdę jak się długo nie gra w Alicję, a ja nie grałam z miesiąc czasu, to naprawdę idzie zapomnieć. No to co? Generalnie chyba to wszystko tak naprawdę, więc będziemy kończyć powolutku ten odcineczek. A więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy macie już te nowe zwierzątka i czy też czekacie na te grzyby, tak jak i ja. E, tymczasem bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego i cześć!